Wszyscy uwielbiają challenge z jedzeniem, ale nie zawsze trafi się coś smacznego. Zobaczmy, czy nasi bohaterowie poradzą sobie ze wszystkimi wyzwaniami i czy są gotowi na naprawdę ekstremalne sytuacje. Uwielbiam bawić się z żelkami, to świetna rozrywka. Cała góra żelkowych oczu. Niesamowite. Ale wygląda na to, że ktoś miał mniej szczęścia. Rzeczywiście, jednego żelka szczęściem nie nazwiesz. Dobra, zjem go. Mmm, jest pyszny. I po wszystkim. Szybko mi poszło. Teraz nie twoja kolej.
Okay.
Teraz ja. Wiem, jak to zjeść. Świetnie, są tak dobre, że nie mogę się opanować. Uwielbiam żelki. Oj, chyba powinnam jeść wolniej. Uwaga, ostrzał! Uff, ale nie najadłam się, chcę więcej żelków.
No.
Nie ma mowy, to moje. Spróbuję jednego i kolejnego. Jakie pyszniutkie. Zjem całą górę. Co ty wyprawiasz? To wszystko jest moje, wara od nich. Teraz już nikt nie powstrzyma mnie przed delektowaniem się żelkami. Może dasz chociaż jednego? Oczywiście, że się podzielę, ale innym razem. Co za chciwuska. Ojej, co ja mam na czole? Trzecie oko? I kolejne na policzkach? Skąd one się wzięły? Pomocy! Ostra papryczka. Dlaczego mam to jeść? Aj, a ja muszę zjeść całą górę. Za żadne skarby.
Oh my god.
Czekaj, ja zacznę. Wcale mi się nie chce tego jeść. Dobra, wezmę mały kęs. Albo nie. Dobra. Masakra, to jest obrzydliwe. I takie ostre usta mi płoną. Nie zazdroszczę ci. Ja też nie. Czyli co, ja jestem następna? To niesprawiedliwe, głupia papryczka. Może jeśli zjem całą naraz, nie będzie tak źle. Nie pomogło. To jest strasznie ostre. Pali! Pomocy!
No!
Uff, troszkę mi ulżyło. Dzięki. Ale mam już dość. Teraz ty. O nie, tylko nie to. Siadaj i jedz to. No dobra. Trzymajcie się, papryczki, zaraz wam pokażę. O nie, chyba to jednak one mnie pokonają. Uwaga! Ale gorąco! Niech mi ktoś pomoże! O, troszkę wody. A ja mam coś lepszego. Uratuję cię, Marii. Trzymaj się! Prawie stłumiłam płomienie. O, o wiele lepiej. Następnym razem bądź ostrożniejsza.
Super, guma jest ekstra. Ja mam więcej szczęścia. Tylko spójrzcie na tę wieżę, to dopiero będzie zabawa. Mija, a ty masz jedną gumę? No i co z tego, ale za to pierwsza zaczynam. No może nie udało mi się złapać gumy, ale zaraz pokażę wam, jak się robi naprawdę dużego balona. I... O nie. Znowu coś mi nie wyszło. Co ty narobiłaś? Jak to usunąć? Ups, daj spokój, to tylko guma, zaraz ją zdejmę. No i tyle. To straszne, to twoja brew. Jak ja będę żyć bez jednej brwi? Spokojnie, zaraz to naprawię. Daj mi to, sama to zrobię. No i jak udało się? Chyba jest na miejscu. A ty czego się śmiejesz? Twoja kolej. Z radością zjem to wszystko. Mm, jakie pyszne. Teraz pora na resztę. Patrzcie, jak profesjonalistka robi balony. Ojej. Hmm. Przekłujmy balona i zobaczymy, co się stanie. Za chwilę będzie show. Ojej, Emma, wyrosła ci broda. Nie ma problemu. Dalej można ją żuć.
Okay.
Uj, to obrzydliwe. Teraz ty. Jak mam to zjeść?
Bingo!
Wiem, najpierw pozbędę się papierków. Tak lepiej. Będę żuć po jednej i robić balony. Właśnie tak. Teraz zawiążę wstążkę i proszę, mam piękny balonik. Fajnie, co?
Hey!
Przywiążę go do krzesła, żeby nie odleciał. Teraz nadmucham więcej balonów i zrobię z nimi to samo.
Cool!
Ale zabawa! I ostatni. Super! Dziewczyny, popatrzcie, jakie to piękne! Dziewczyny! Pomóżcie mi! Ja odlatuję! Mam lęk wysokości!
What?
Pusty talerz? To jakiś żart? Moje ulubione chipsy! Rety, tyle wygrać! Cała wieża Pringles! Ale ty zaczynasz.
Bingo!
Super! Potrzebuję szkła powiększającego. W ten sposób dokładnie zobaczę, czy coś jest na moim talerzu. Aha! Tu jest malutki chips. Nie szkodzi, zjem go. Pyszne, ale jakoś mało. Patrz, tu coś jeszcze masz. Serio? Gdzie? To nie było śmieszne. Twoja kolej.
Okay.
No w końcu zjem jakieś chipeski. Tylko najpierw muszę to otworzyć. No dalej.
Bingo!
Mam pomysł. Zaraz się do nich dobiorę. Piła mi w tym pomoże. Właśnie tak. Znam jeszcze jeden trik. Patrzcie.
Oh.
Zaraz je złapię. Am? Pyszności. I jeszcze jeden. Super. Deszcz chipsów. Ojej, zapomniałam o puszce. Ała.
Chyba troszkę jej się zakręciło w głowie. No ale wreszcie moja kolej, od którego smaku zacząć? Niech będzie ten, uwielbiam chipsy, są takie pyszne. Aj, moja głowa! Nie mogę się opanować. Nic mi nie jest. Ojej. Jeszcze, jeszcze zjem wszystko, co tu jest. Ej, ostrożniej! Niam, niam. Wiem, co mi pomoże. Kask. Nie straszne mi teraz żadne puszki. Ojej, znowu. Biedna Marie. Nie szkodzi. Zaraz się tym zajmę. Wywrotka pomoże mi to ogarnąć. Oj, chyba przesadziłam. Hmm, wyszło całkiem zabawnie. Uwielbiam pączki. Jak pachną. Jest ich tak dużo. Naprawdę dużo pączków to mam ja. Nawet nie patrz się w moją stronę. Zaczynaj. Szkoda, że mam tylko jednego pączka, ale wiem, jak go zjeść. Nie zapominajmy o dobrych manierach. To po to, żeby się nie pobrudzić. Teraz odkroję kawałek i spróbuję. Mmm. Jest taki pyszny. Serio? I ostatni kęs. Delikatnie wytrę usta serwetką i tyle. Teraz twoja kolej. O tak, uwielbiam pączki. Nie mogę się im oprzeć. Co za rozkosz. Fu, gdzie twoje maniery? Było pyszne. Teraz ty. No w końcu mogę je wszystkie zjeść, od którego zacząć. Mam pomysł. Ułożę z nich wieżę. Ale wysoka. Już prawie skończyłam. Ostatni i gotowe. Teraz mogę to jeść. Super, co? O nie, wieża się chwieje. Nie, nie przewracaj się! Moje pączki. Ale nareszcie mogę was schrupać. Super. Chcecie?
No.
Yy, może następnym razem. Podobało wam się wideo? Jeśli tak, to subskrybujcie kanał Barada, żeby nie przegapić równie niesamowitych challenge'y.